Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał. <laughs>
Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale zatytułowanym Życie jest piękne. Zobaczcie, jaka tu jest wichura. Wichura ogólnie zabiła pełno osób. Pełno osób zabiła. O, wichura. A babka sobie w ogródku grzebie, bo wywiewa jej różne owoce i warzywa. I ogólnie zobaczcie tutaj, jak drzewa, jak liście wieją. Obala drzewa normalnie ta wichura i wszystko, nie? Nawet kibel komuś wywiało. Kibel komuś wywiało z domu i znalazł się tutaj. O, zobaczymy, co jest w kiblu. Zobaczymy, co jest w tym kiblu. Czy wywiało gówna z kibla? Musimy uważać, bo tu jest glina. Kurwa, nie przejdę. Glina. Idziemy zobaczyć, co jest, kurwa, w kiblu. W kiblu prawdopodobnie nie ma główien, są jakieś inne rzeczy, bo nawiało do kibla główien, rzeczy. Nawet, zobaczcie, tu jest taki przystanek. O, jedzie ciągnik. I w tym przystanku zawsze stoją penery. A teraz nie ma penerów, bo boją się, że wywieje ich razem z tym przystankiem, tych penerów. Tak. Nie ma, zobaczcie. Wieje jak skurczybyk. Ogólnie gdzieś niedaleko prawdopodobnie przeszło tornado, bo gadali w dzienniku telewizyjnym, że było tornado. Zobaczcie, co się stało. To jest nieprawdopodobne, masakra to jest. Zobaczcie, jakie błoto. Tu była ścieżka, tędy szło tornado. Widać wyryte, rozrytą ziemię po prostu, słuchajcie. Ślady tornada są widoczne. Jakie jeszcze szkody spowodowała wichura? Zobaczcie, jak nawiało różnych śmieci. Z tych śmietników po prostu śmieci powylatywały i znalazły się tutaj. Zobaczcie. Tak, słup się nie obalił, bo słup jest po prostu wymieniony, niedawno wymienili. Jest betonowy, więc jest mocniejszy od drewnianego. Z żelbetu. Co tu jeszcze możemy zrobić?
Jednym ludziom po prostu dach zerwało. I zobaczcie, sobie postawili taki domek i teraz śpią sobie w tym domku, bo pozbyli się normalnie dachu nad głową. I zrobili sobie na ogródku działkowym po prostu takie, jak widzicie, zastępcze mieszkanie, można tak powiedzieć. Tak. Tragedia po prostu dotyka wszystkich. Co możemy jeszcze powiedzieć o tej... O, jest. Zobaczcie, co się dzieje. Gałęzie łamie, lecą na głowę ludziom gałęzie i spadają na samochody. Co tam się dzieje z sąsiadką? Sąsiadka walczy o ostatnie ogórki i pomidory. Walczy we wichurze. Włosy jej wieją. Po prostu włosy to w ogóle <laughs> jej latają, że hej hej. Jak widzicie, prania na linkach nie ma, gdyż całe pranie porwało tornado. No i tyle. Jeszcze zobaczymy dookoła, jak to wygląda. Wiatr wieje z prędkością 90 paru kilometrów na sekundę. Przepraszam, godzinę. Tak. Dobrze. Ostatnie zbliżenie na czy penery stoją w przystanku. Jak widać, penerów nie ma. Penerów nie ma. I tyle, bo się boją wichury, że im wywieje. Tak. To ja będę kończył już ten filmik. I zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału zatytułowanego Życie jest piękne. Zapraszam Was na inne moje filmiki na kanale. Zobaczcie tutaj jeszcze raz zbliżenie na kibelek, który stoi dlatego, że to jest skutek tego, że tornado wywiało komuś z domu i kibelek znalazł się tutaj. Dobra, na razie trzymajcie się, uważajcie na wichurę.